Wielkimi zasługami w łamaniu prawa może się poszczycić aktualny zarząd główny Polskiego Związku Łowieckiego, reprezentowany przez Pawła Lisiaka, Ewę Kraskę i Damiana Przestackiego. Dając osobisty zły przykład lekceważenia prawa, powodowali, że wielu myśliwych o kłusowniczych inklinacjach zaczęło pozwalać sobie na dużo więcej niż pozwalają przepisy prawa czy zapisy statutu. Skala przykładów nagannie prowadzonych polowań, lekceważenia zasad szacowania szkód łowieckich czy braku poszanowania praw członkowskich osiągnęła gigantyczne rozmiary. Nic w tym dziwnego, skoro nawet najwyższe władze P Z Ł wykonują polowania w sposób skandalicznie łamiący wszelkie zasady prawa, o etyce już nie wspominając. Pełniący wówczas funkcję prezesa Naczelnej Rady Łowieckiej pokazany został w programie T V N i nazwany królem kłusowników. Za łowczym krajowym Pawłem Lisiakiem ciągnie się smuga co najmniej dziwnych polowań na kozły, dziki, a nawet koty, co ma wynikać z rozpowszechnianych przez łowczego okręgowego w Tarnobrzegu Roberta Bąka informacji oraz dokumentów zabezpieczonych i przekazanych do prokuratury przez Huberta Niebrzydowskiego, który miał uczestniczyć w tych polowaniach osobiście. Rzecznicy dyscyplinarni i sądy łowieckie niechętnie ścigają kłusowników, o czym świadczy fakt, że mimo dysponowania niezbitymi dowodami łowiecki wymiar niesprawiedliwości nawet nie próbował dyscyplinować myśliwych łamiących prawo. Ba! Po niedawnym wyroku W S A w Warszawie król kłusowników miał nawet prawo poczuć się prezesem Naczelnej Rady Łowieckiej, gdyby nie to, że wcześniej uchylona została uchwała o wyborze króla kłusowników na członka Naczelnej Rady Łowieckiej. Naczelny Sąd Łowiecki i rzecznicy dyscyplinarni wolą ścigać myśliwych za wypowiadanie niepochlebnych opinii o patologii łowieckiej, uzurpując sobie nawet prawo do karania za artykuły prasowe i wykorzystując fakt, iż publikujący jest dziennikarzem, a przy okazji myśliwy. Przy takim zarządzaniu łowiectwem nie dziwi fakt, że różnymi metodami niszczy się krytyków patologii łowieckiej, a różnego autoramentu władza i jej uprzywilejowani kumotrzy uprawiają samowolę, lekceważąc prawo, zapisy statutu i etykę, że o zwykłej uczciwości nie wspomnę. Oto kolejne przykłady. Koło łowieckie Wrzos w miejscowości Jawidz dzierżawi obwody przylegające do aglomeracji miejskiej Lublina.
Na terenie zurbanizowanym, w licznych kępach krzewów i uprawach rolnych, sięgających często pod balkony budynków mieszkalnych, lubi przebywać zwierzyna. Kilku myśliwych z tego koła łowieckiego upodobało sobie wykonywanie polowania właśnie na terenie miasta. Stosując niedozwolone metody, jak choćby urządzanie dzikich nęcisk na działce jednego z mieszkańców, czy tworząc sobie stanowiska myśliwskie w kępach krzewów pod blokami mieszkalnymi, polują niczym na swoim obwodzie łowieckim. Często można spotkać samochód terenowy i myśliwych czatujących z bronią i wyczekujących okazji do strzału w bezpośredniej styczności z zabudowaniami. Czym się kończą takie polowania? Mianowicie tym, że posiadacze działek na terenie Lublina znajdują w swoich uprawach truchła niepodniesionej zwierzyny. W chwili powstawania tego materiału lubelska policja prowadziła postępowanie w sprawie zastrzelonego borsuka przy dwupasmowej jezdni. Z informacji uzyskanej od mieszkańców wynika, że jedno z nierejestrowanych nęcisk na dziki urządzone było pod drzewem oddalonym około trzydzieści metrów od dwupasmowej jezdni, na której zatrzymywał się samochód terenowy z oczekującymi myśliwymi. Ci z okna samochodu oddawali strzały do żerujących na tym nęcisku dzików. Takie metody wykonywania polowania szczególnie upodobali sobie dwaj członkowie koła łowieckiego Wrzos z pobliskiego Jawidza, Eugeniusz K. i Józef Stefaniak. Ten ostatni jest członkiem zarządu tego koła, na którym w sposób szczególny spoczywa odpowiedzialność za przestrzeganie prawa. Obserwując naocznie poczynania tych dwóch myśliwych, potwierdzamy doniesienia mieszkańców meldujących o następujących naruszeniach zasad wykonywania polowania, jak polowanie na terenie, na który polujący nie posiadają zezwolenia, polowanie w bezpośredniej styczności z obiektami mieszkalnymi, polowanie przy nęciskach wykonanych bez wiedzy i zgody właścicieli gruntów i nigdzie nie zgłaszanych, polowanie przy użyciu sztucznego światła, polowanie z pojazdu mechanicznego, czyli samochodu. O skuteczności tych polowań świadczą jedynie pozostawione ślady farby, czyli krwi dzikiego zwierza, oraz ślady włóczki, czyli wygniecienia w trawie W formie rynny, czyli ślad pociągniętym do samochodu zwierzę. Nie chcąc lecieć do T V N, że zacytuję określenie dającego złe przykłady łowczego krajowego Pawła Lisiaka, wystąpiłem z interwencją prasową do zarządu Koła Łowieckiego Wrzos, kierując do jego prezesa Bogusława Piątka dowody w postaci zdjęć, nagrań z kamery termowizyjnej oraz fotografii numerów rejestracyjnych wraz z pojazdami używanych do kłusowniczych polowań. Prezes ograniczył się do przysłania lakonicznego pisma w stylu zbadamy sprawę i przez prawie rok nie zrobił zupełnie nic. Edward K. i Józef Stefaniak nadal wykonują polowania w opisany powyżej sposób. Ponowną interwencję prezes Bogusław Piątek zupełnie zignorował, dając tym samym dowód na to, że nie zależy mu na utrzymaniu dobrego wizerunku koła i pozytywnego postrzegania wszystkich myśliwych. Udowodnił, że lekceważy opinię bojących się o swoje bezpieczeństwo mieszkańców osiedli, gdzie w sposób niezgodny z zasadami poluje jego dwóch kolegów, a przez zaniechanie podjęcia działań dyscyplinujących zwyczajnie ochrania łamiących przepisy łowieckie. Król kłusowników został już ujawniony. Czyżby teraz rozpoczęły się zawody o zdobycie tytułu wicekróla kłusowników? Edward K. i Józef Stefaniak, członek zarządu Koła Łowieckiego Wrzos z miejscowości Jawidz, mają duże szanse na zdobycie tego mało prestiżowego tytułu. W chwili powstawania tej relacji, jakby na potwierdzenie rozlewającego się coraz intensywniej łowieckiego zła, dostajemy informację o zatrzymaniu przez policję kłusowników byłych członków P Z L w O H Z Wołowiec, czyli tam, gdzie polował król kłusowników i gdzie doszło do niewyjaśnionej śmierci towarzyszącemu królowi kłusowników kolegi. Otrzymaliśmy także linka do informacji, że na terenie miasta Lublina, na tym terenie, gdzie stosując kłusownicze metody lubi polować członek zarządu Koła Łowieckiego Wrzos ze swoim kolegą, znaleziono zastrzelonego i niepodniesionego dzika. Na szczęście nie był to żołnierz z pobliskiego poligonu czy mieszkaniec osiedla. W mediach pokazuje się sensacyjna informacja o zastrzeleniu w województwie zachodniopomorskim żołnierza. Śmiertelny strzał oddał myśliwy kłusownik redukujący dziki na terenie przeznaczonym dla ćwiczeń wojskowych. W mojej ocenie Jest to kolejny negatywny przykład na to, że zajmująca się ściganiem dziennikarzy za ujawnianie łowieckiej patologii władza z nadzorującym łowiectwo Edwardem Siarką na czele są w dużej części odpowiedzialni za te skandale. Zajmując się wszystkim innym, a nie sprawami dla wykonywania łowiectwa niezbędnymi i wymagającymi szczególnej uwagi, doprowadzili do stanu, w którym tak zwanie swoim wolno wszystko pod warunkiem, że aktualną władzę P Z L chwalą albo co najmniej nie wytykają nieudacznictwa, trwonienia pieniędzy, łamania prawa czy braku kompetencji. Do tej i innych tego typu spraw przyjdzie nam zapewne jeszcze wielokrotnie wracać.